Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Byłem na urlopie. Przed urlopem był ostatni filmik, że przydałaby mi się wędzarnia. Moja wędzarnia samoróbka już mi się mocno zużyła. Zamówiłem, no i jest. I zrobimy dzisiaj unboxing. Wędzarnia zamówiona na Allegro. Przyszła. Przyszła w dwóch pudłach. Zaraz te pudła otworzymy. Wędzarnia zamówiona u sprzedawcy centserwis na Allegro. Pudła dość spore. Tutaj widać, że jest instrukcja. Zaraz też ją obejrzymy. Ale w pierwszej kolejności otworzymy. Zobaczymy, co jest w środku. Teraz to samo zrobimy z drugim pudłem. No i cóż, otwieramy, zobaczmy, co tu jest. O, już wygląda zacnie, już mi się podoba. Wyciągniemy na stół, zobaczymy, jak to wygląda. Na to wygląda, że wędzarnia przyszła w dwóch pudłach, ponieważ wędzarnia jest składana, ale powiem Wam, jak sprytnie składana. Tutaj mamy jedną część i drugą część na zawiaskach, czyli tą część z daszkiem możemy dźwigać, a jest to zrobione na takich zaczepach z jednej i z drugiej strony. Więc gdy zrobimy z jednej strony tak i z drugiej dokładnie to samo, możemy wędzarnię otwierać do środka. I już mi się podoba. Idziemy zobaczyć, co zostało jeszcze w tym boksie. Tutaj mamy elektronikę. Wyciągniemy. No i tu mamy wszystko, co nam potrzeba. Jest sterowanie, jest zasilanie osobno. Mamy podgrzałkę, mamy wentylator, ustawienie temperatury, czasu. No i powiem Wam, że to jest ładnie zabudowane. Zobaczymy, jak będzie wyglądać w całości, gdy już ją skręcimy. No i w tym boksie jeszcze widzę, że zostały drążki, na których będziemy wieszać na hakach wędliny. Ten boks mamy opanowany, jest już pusto, otwieramy kolejny.
No i tu mamy, widzę, kolejne dwie części. Jedna część widzę, że ma nawet wentylator. No super. Będzie lepsza wędzarnia niż miałem. Ponieważ tego wentylatora, tak zwanego termoobiegu, brakowało w mojej wędzarni. Zresztą już Wam wcześniej o tym wspominałem. Potrzebne rzeczy poprzerzucam sobie do tego boksa, na przykład folię bąbelkową. Tu mamy jakąś siatkę. Też musimy zobaczyć do czego. Najważniejsze jest, aby też zajrzeć do instrukcji. Wyciągniemy. No proszę. Tu jeszcze mamy piękny spód w postaci blachy, nierdzewki. Mało tego, jest to również i szuflada, którą możemy wyciągnąć, wytrzepać, wyczyścić, umyć. Uważam, że to jest bardzo istotne w wędzarni. Dlaczego? W mojej starej wędzarni nie było czegoś takiego. Była grzałka, deska. Deska mi się od grzałki nagrzewała. Nie bardzo mi z tym było na rękę. Dodatkowo z dymboksu wydziela się para. To wszystko skrapla się, kapie. Musiałem podkładać nakrętkę, słoik, żeby to skapywało do słoika, żeby nie śmierdziało. No tu jest akurat sprawa rozwiązana. Super. Na plus. Idziemy zobaczyć dalej, co jest. Co tu mamy jeszcze? Folia. Folię przerzucimy. O, widzę, że w środku są jakieś pudełka. Najpierw wyciągniemy pudełka. Dwa takie pudełka. Zostawimy je na otwarcie, na sam koniec. Wyciągniemy teraz trzecią część wędzarni. Wszystko widzę montowane na klipsach z jednej i z drugiej strony, co jest bardzo wygodne do transportu, do przenoszenia. Dość wysoka kolejna część wędzarni. Będziemy to za chwileczkę montować. Wszystko zostało wyciągnięte z boksa. Nie mamy już nic. Przepraszam za słowo boksa, no ale tak się nauczyłem, tak mi zostało. Ale dobrze wiemy wszyscy, że chodzi o pudełko. Zabieramy się za montaż, ale zanim będziemy montować, uważnie przeczytajmy instrukcję. A w instrukcji mamy wymagania dotyczące bezpieczeństwa, środki ostrożności, jak zadbać o wędzarnię, czyszczenie, czym ją czyścić, gdzie ją używać, a gdzie nie.
Mamy tutaj sterownik grzałki wędzarni, ustawienie temperatury, dane techniczne. Mamy również jak programować, wskazówki, jak poustawiać i temperaturę, i czas. Dodatkowo mamy opis montażu, więc zaczynamy montaż. Żeby zabrać się za montaż, musimy pootwierać wszystkie pudełka. Więc otwieramy, zajrzymy, zobaczymy, co tutaj jest, ale domyślam się, że pewnie i grzałka, i inne nam potrzebne akcesoria. Jeszcze to nie było otwierane. O, proszę, wędzarnię mamy na kółkach, ponieważ są dołączone kółeczka. Mamy tutaj dymbox. To jest air pump, czyli pompka, która będzie wdmuchiwała nam powietrze w dymboxa. Otwieramy drugi. A w drugim pudełeczku mamy grzałeczkę. No i zaczynamy montować. Więc zaczniemy od dna. Na spodzie zamontujemy pierwsze kółeczka. No powiem Wam, kółeczka, nie spodziewałem się nawet lepszych. Na gumie. No baja, łożyskowane. No jestem pod wrażeniem. Widzę, że producent zapewnił klienta we wszystko. Mamy nawet wkręty. Potrzebny nam jest tylko śrubokręt. Mamy wyraźnie zaznaczone, gdzie te kółeczka przychodzą, ponieważ są nawiercone dziureczki. Więc teraz wkrętarka, śrubokręt, co tam macie pod ręką i skręcamy. Kółeczka, kochani, mam już przykręcone. Z przodu mamy sterujące, a z tyłu mamy stałe. No i część wędzarni mamy już na kółeczkach. Teraz przykładamy kolejną część. Ale zanim położymy kolejną część, połóżmy sobie grzałkę, bo grzałka ma już wyżłobienie na przewód. Więc wkładamy grzałkę na dno wędzarni, a w to miejsce, w ten rowek wciskamy przewód. Teraz możemy dołożyć kolejną część wędzarni. Kolejną część wędzarni położyłem. Powiem Wam, że wszystko jest pasowne, idealnie pasuje. Decha jest naprawdę mocna, gruba, co widać. Teraz spinamy to. Tak jak już wcześniej wspomniałem. Rewelacja do transportu, do przenoszenia, przewożenia. Z drugiej strony to samo, na klips. Opowiem Wam, że projektował to pomysłowy Dobromił. Podoba mi się.
No i dobra, co dalej? Teraz musimy położyć tą trzecią, ostatnią część z tym otwieranym daszkiem na zawiasach. Stwierdziłem, że jest to już dość ciężkie, ponieważ jest gruba, porządna decha, więc zestawiłem na spód, na ziemię, przepraszam. I montujemy dalej. Tu nam się powtarza sytuacja tych klipsów. Zobaczcie, jakie to jest sprytne. I to wszystko nam się trzyma. Z drugiej strony to samo. Kolejną rzeczą, jaką zamontujemy, będzie dymbox. Dymbox jest taki sprytny, powiem Wam, bo jest mniejszy niż miałem wcześniej. Ja uważam, że ten, który miałem wcześniej, kupiłem z tych małych, ale i tak był za duży. Dlatego, że ja uważam, a już wędzę kilkanaście lat, że dużo zrębki w moim dymboksie marnowało się, dlatego że jak zasypałem pełne, to było na około 6 godzin wędzenia, a tak naprawdę wyciągałem po 2,5-3, więc ten box, dymbox będzie w sam raz. W ciągu tych 2,5-3 godzin powinno się wypalić całość, więc mniej będę marnował zrębki, a jak wiemy, zrębka nie jest tania. Powiem Wam, że też jest tutaj fajnie rozwiązana sprawa, ponieważ mamy dno takie, co nam ułatwia czyszczenie. O co z tym dnem chodzi? Już Wam pokazuję. Jest taka wkładeczka tego typu, gdzie ją wsuwamy. Nie wiem, czy sobie poradzę. Dobrze by było, gdyby to leżało. Dobra, jednak musiałem położyć, ale też i dla Was lepiej, bo będziecie lepiej widzieć. Robi się to w ten sposób, zobaczcie. I dziękuję. I w każdej chwili przy następnym wędzeniu możemy to wyciągnąć, wyczepać, wyczyścić. Super. Bierzemy się za montaż. Do tego będą potrzebne dwie śrubeczki. A widzę, że te dwie śrubeczki już tutaj są. Tylko je wykręcimy, w tą dziurę wkładamy dymboxa i przykręcamy tymi wkrętami. No powiem Wam, że podczas montażu ta wędzarnia zaskakuje mnie coraz bardziej. Tutaj takie ułatwienie, że możemy to zdemontować. Odkręcając, za chwileczkę pokażę co. Ściągamy, wtedy mamy lepsze dojście do tych wkrętów. Możemy to wkręcić. Następnie założyć Otwór wkładamy. Zobaczcie, jakie to jest wszystko proste. Muszę sobie pomóc drugą ręką. Wkładamy teraz ten sztywcik. O, uciekło mi. Najlepiej spojrzeć z góry. O, trawa się przykleiła. I teraz to wkręcamy. I dziękuję. Zobaczcie, jakie to proste. Wszystko przemyślane. Do dymboksa mamy pokryweczkę. No i robimy kolejny montaż. Teraz zamontujemy elektronikę, a widzę, że już pod elektronikę dwie śrubeczki są przygotowane. Zaśmiałem się, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, zaskakuje mnie ta wędzarnia coraz bardziej. Z każdym montażem coraz lepiej i mocniej. Zaśmiałem się przed chwileczką. Powiem Wam, że ta wędzarnia w dalszym ciągu zaskakuje montażem. Zobaczcie, jak montuje się elektronikę. Zaraz dobrze wycelowałem. Dziękuję. Zamontowane. To wszystko. Tak ona wygląda. Nabiera już coraz ładniejszego, lepszego wyglądu. Lecz to nie wszystko. Lecimy dalej. No i słuchajcie, podchodzę do następnej rzeczy, którą muszę zamontować. Otwieram boksik. No i mamy pompkę, ale co? Z regulacją. Do pompki mamy dołożony wężyk. Wężyk z trójnikiem. Wężyki nałożone. Teraz tutaj mamy dwa wyjścia. Podepniemy to. A podpięcie wygląda w ten sposób. Idziemy zamontować do wędzarni. A montaż wygląda w ten sposób. Zamontowane. Wężyk z tym trójnikiem. Jak wiecie, te dwa wężyki zostały wpięte w wyjście. Został nam jeszcze jeden koniec i go wpinamy tutaj. I to na tyle montażu. A co nam zostało w kolejnym montażu? No tylko podpiąć te przewody. Mamy podpisane. Grzałka. Przewód od grzałki, więc go wpinamy. Oprócz grzałki do podłączenia mamy jeszcze dwie rzeczy. I ten czerwony air pump. Gdzie go podłączyć? Proste, słuchajcie. Wszystko jest popisane. Od spodu pod sterownikiem. Mamy napisane, gdzie podłączyć pompkę, czyli w miejscu generator, i obok mamy napisane wentylator i podpinamy wentylator. I słuchajcie, wędzarnię mamy złożoną. Moje pierwsze wrażenie, słuchajcie, super. Naprawdę jestem zaskoczony. Nie spodziewałem się. Natomiast w kolejnym moim filmiku powiem Wam funkcjonalność. Jak to się będzie miało. Myślę, że też zrobimy jakąś próbę. Wygrzejemy wędzarnię. Pokażę Wam, jak działa sterownik, jak go ustawić, jak zasypać, jaka zrębka, jak zasypać dymbox oczywiście, jaką zrębką. Powiem Wam również o funkcjonalności. Zajrzymy do środka. Natomiast tak na wstępie w opisie będzie podany link, jak i również adres do sprzedawcy. Ogólnie uważam, że wędzarnia jest godna polecenia. Przy okazji, kochani, zapraszam Was na moje filmiki, na różnego rodzaju przepisy, wędliny domowe, takie z wędzarnią i bez wędzarni. No i oczywiście, jeżeli filmik Wam się spodobał, zapraszam do subskrybowania, lajkowania. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Oczywiście zapraszam Was wszystkich na social media, na Instagram, TikTok, na grupę Gotowanie na Spontanie.